Dobry wieczór, panie redaktorze.
No dobry wieczór, witam, witam. Jak tam sobie radzi?
Wiosennie. Wiosennie, tak.
<laughs> No nareszcie.
No ale ty...
Każdy czeka na tę wiosnę, ale w tym roku ta, ta, ta zima w sumie słabiutka była, powiem szczerze.
Właśnie i te pierwsze oznaki wiosny już, już pojawiały się kilkanaście dni temu. Te, podobno to był bardzo ciepły luty w tym roku.
No luty był bardzo ciepły, no, no to nawet niepodobno. Zdecydowanie, chociaż ja jeszcze pamiętam zdecydowanie tę zimę, która chyba w styczniu była taka dosyć poważna, jak tutaj, szczególnie w Szwecji, jak spadł śnieg i nie można było się poruszać. Natomiast to było bardzo krótkie.
Tak.
To było bardzo króciutkie i, i tak no, wiosna jest zawsze wyczekiwana. Bez względu na to, jaką mamy zimę, jest wyczekiwana, bo i kwiatuszki, i, i słońce lepsze, i, i ciepło się robi, i wszyscy już zdejmują te wielkie kurtki napakowane puchem.
Ma... Ja mam na ten temat, ja mam na ten temat odrębne zdanie, bo akurat ja to najbardziej lubię listopad, jak się robi coraz ciemniej, bo jakoś łatwiej mi się pracuje w nocy i prowadzi radio, ale zawsze przypomina mi się taki obrazek, yy, początek komiksu Szkoła Latania z Kajkiem i Kokoszem, yy, kiedy wychodzi taki biedny, zmęczony yy, zbój Łamignat ze swojej chatki i, i mówi do swojej żony Jagi, o lelum polelum, zawsze na wiosnę źle się czuję. <laughs> Takie, takie wiosenne przesilenie jest chyba i tak brak sił.
Uuu,
Ale nie, zauważyłem, że większość jednak osób z radością wita wiosnę. Więc jestem w mniejszości.
z radością, aczkolwiek nie, nie, aczkolwiek to przesilenie wiosenne rzeczywiście może zaatakować. Nie wiadomo kiedy i jest coś takiego, że te parę dni jest, no, są takie trudne do...
Zaskakujące i zaskakujące przede wszystkim, prawda?
Mhm. Bardzo trudne do, dla organizmu szczególnie i człowiek tak za bardzo nie wie, co się dzieje. Natomiast no to też należy jakoś tam przetrwać i później są już tylko, tylko fajne dni.
No pewnie, pewnie, pewnie.
Ja też lubię zimę, także no, nie ma jakiejś takiej sytuacji, że, że tylko ta, ta wiosna, ale rzeczywiście wszystko się...
Dokładnie. Z każdej sytuacji można wyciągnąć pozytywy, prawda?
<laughs> Ja zdecydowanie, że tak.
Tak, a jeszcze, a jeszcze dochodzi taki gwałtowny jakby, mm, gwałtowna zmiana polegająca na zmianie czasu, czyli nagle, mm, kiedy będziemy mieli osiemnastą, trans, o, o godzinie osiemnastej transmisja radia wtedy i już jest tak zmierzchująco się i nagle tak.
No tak.
będzie zmiana czasu i będziemy w pełnym słońcu się witać.
No, no to wygląda, ale chyba no tak o dwudziestej też w pewnym momencie będzie słońce, także rzeczywiście będzie już trochę inaczej.
Tak. Tak.
Natomiast, no jejku, no, podobno mają znieść tą, tą zmianę czasu, ale słyszę, tak się mówi.
A, tak się mówi. Od dwudziestu lat tak, tak.
No właśnie, no właśnie. Komuś nad tym bardzo zależy, nie wiem po co to jest, ale, ale ogólnie jest tak, że jak wszyscy przestawiają, to tak jakby te, te, tego przestawienia nie było.
Mhm.
Panie redaktorze, dzisiejsza kanapka, no już nie, nie mówię, że tak całkiem mnie zaskoczyła, bo po pierwsze ja lubię być zaskakiwany przez pana redaktora, ale, ale te, te zaskoczenia są o tyle ciekawe, że one zawsze wynikają z jakby innych powodów i ja jestem bardzo ciekaw, dlaczego akurat ta piosenka dzisiaj, e, a, która jest bardzo bliska mojemu sercu, a o niej całkowicie zapomniałem.
No. No to jest taka piosenka, którą łatwo zapomnieć niestety, bo to jest piosenka, która w, w osiemdziesiątym dziewiątym roku bodajże weszła na listy przebojów. Myślę, że miała również swój bardzo ładny taki epizod na liście przebojów Trójki,
Chyba tak, chyba tak.
bo ze względu na tytuł, gdyż piosen- początek tego tytułu jest Miss You, a redaktor Niedźwiecki mówił o misiu. I, i, i chodziło, i chodziło bardziej tak, misiu.
<laughs> A to dlatego. Pry, prywata poszła, prywata poszła.
Tak jest. I w związku z tym, że się z misiem kojarzyło, to ta piosenka też dostała zupełnie innej tożsamości wśród polskich słuchaczy, bo wokalistka no teoretycznie powinna być znana, bo pochodziła z, z rodziny muzyków i to bardzo znanych na całym świecie. No, no głos jej ojca jest rozpoznawalny pod każdą szerokością geograficzną.
Oczywiście, oczywiście.
No, no śpiewał przepięknie, natomiast no, mama też była wokalistką w, w swojego czasu, także no rzeczywiście no, to był właściwie y, ostatni y, numer, który do, doszedł do, do pierwszej dziesiątki Natalie Cole w Stanach Zjednoczonych. To był największy przebój Natalie Cole w Wielkiej Brytanii, bo, bo doszedł do, do drugiego miejsca. Właściwie później już y, Natalie Cole, bo o niej mowa, nagrywała y, płyty, z których y, single były popularne, ale tak naprawdę te całe koncept albumy cieszyły się ogromną popularnością, bo wreszcie sięgnęła po utwory swojego ojca, zresztą zaśpiewała z, z nim, z nieżyjącym ojcem, przecież, który zmarł w połowie lat sześćdziesiątych.
Tak, tak.
I, i to okazało się wielkim przebojem na początku lat dziewięćdziesiątych. Także to był taki, to był taki utwór, który w Stanach pochodził z płyty, która no, nawet nie cieszyła się jakimś specjalnie wielkim powodzeniem. Natomiast w Europie no, to było takie y, mocne uderzenie, jeżeli chodzi o popularność Natalie Cole. Natomiast jeżeli chodzi w ogóle o, o samą Natalie, to ona tak naprawdę zrobiła dużą karierę w Stanach Zjednoczonych już od połowy lat siedemdziesiątych, bo wtedy, bo wtedy wydała swoją pierwszą, drugą, trzecią, czwartą, następne płyty.
Mhm.
Była artystką, która bardzo szybko, której piosenki bardzo szybko wchodziły do pierwszej dziesiątki. Na początku, jak śpiewała w klubach, gdzieś tam, jak jeszcze nie była popularna, była zapraszana głównie dlatego, że była córką Nat King Cole'a. No ale jak okazało się, że, że śpiewa zupełnie inny repertuar, to nie, niezbyt przychylnie to było przyjmowane, ale jednak potrafiła sobie
No tak. Wypracować pozycję.
zorganizować, tak, zorganizować tę karierę w ten sposób, że, że no miała taki, taki utwór This Will Be z siedemdziesiątego piątego roku.
Aha. Mhm.
Bardzo znany numer, który pokazywał się gdzieś tam też w wielu filmach później, w latach dziewięćdziesiątych, dwutysięcznych i e, myślę, że, że chyba nawet później był, był je, jeszcze większym przebojem na świecie, bo wtedy był wielkim przebojem w Stanach Zjednoczonych. I od tego się tak zaczęło. Ten This Will Be e, przyniósł jej już od razu nagrodę Grammy w kategorii najlepszy głos wokalny R and B. E, I, e, i, i, to już, i to już było świetne. A później był, e, później był hit Inseparable, e, którym, dzięki któremu e, no, Natalie Cole zdobyła nagrodę dla najlepszego nowego artysty, co czyni ją pierwszą afroamerykańską artystką, która osiągnęła ten wyczyn. To było też ciekawe, bo mm, dzięki piosence This Will Be, którą też pamiętam w sumie bardziej z, z tych filmów, które oglądałem później niż oczywiście z połowy lat siedemdziesiątych, była porównywana z Arethą Franklin i był, był pewien spór między, między piosenkarkami, szczególnie wtedy, jak podczas rozdania nagród Grammy w siedemdziesiątym szóstym roku Natalie Cole po raz pierwszy pokonała Arethę Franklin w kategorii najlepszy głos kobiecy R and B, w której Aretha Franklin wygrywała osiem razy z rzędu.
Uuu, aż tak. Aha, okej.
I, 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 i wreszcie ktoś przełamał.
<laughs> I, I wreszcie ktoś przełamał, przełamał jakby tę pas. <laughs>
Tak, także tak naprawdę jej, jej, jej wielka kariera to już była druga połowa lat siedemdziesiątych. W Stanach naprawdę była szalenie popularna, miała platynowe płyty, występowała w programach telewizyjnych, przyciągała do swoich programów, które, które prowadziła takie gwiazdy jak zespół Earth, Wind and Fire. Także naprawdę była, była niesamowitą osobą. Na początku lat osiemdziesiątych przeszła pewnego rodzaju załamanie związane z, z, z zażywaniem narkotyków i była przez sześć miesięcy na odwyku, ale udało jej się to wszystko pokonać i druga połowa lat osiemdziesiątych, no to miała na przykład taki utwór Pink Cadillac.
Mm.
To był, to był utwór, ja pamiętam tę piosenkę, ona chyba pochodziła z jakiegoś filmu e, również. W tej chwili trudno mi sobie przypomnieć, ale nie wiem, czy to nie był któryś e, Beverly Hills Cop, <laughs> że tak powiem.
Mo- tak, mo- mogło tak być. No ja niestety nie kojarzę, bo jeżeli chodzi o samochodowe piosenki, to raczej y, A Little Red Corvette Prince'a mi się kojarzy. <laughs> Tak.
<laughs> Natomiast sam, sama piosenka w ogóle była coverem utworu Bruce'a Springsteena, co by było śmiesznie, tym bardziej, że ten Pink Cadillac brzmiał naprawdę bardzo soulowo i bardzo dyskotekowo. Powiem szczerze, że, że nie sięgnąłem nigdy po, po oryginał. Natomiast no, mogłoby być ciekawie, gdyby, gdybyśmy, gdybyśmy to sprawdzili.
Tak.
E, Także od tego się zaczęło, no a później w osiemdziesiątym dziewiątym roku no już była właśnie piosenka, która będzie dziś, czyli Misiu <laughs> like, like Crazy.
Misiu, Misiu like crazy. Czyli szalony niedźwiedź. <laughs>
<laughs> Tak, <laughs> Misiu like, like Crazy. E, Piękna ballada, taka no, przepięknie zaśpiewana, przepięknie zaaranżowana.
No prze, przepiękna. No, to jest takie... To, to jest taki typowy, bo użył pan tego słowa, taki R and B, trochę tak soulowo. To, to, to są czasy, ja pamiętam też na liście przebojów programu trzeciego przecież święciła wtedy triumfy Beverly Craven z Promise Me, czyli takie ładne, balladowe po prostu piosenki, ale te Miss You Like Crazy Natalie Cole to już takie bardziej brzmienie, ja bym zaryzykował taką tezę, że to takie kalifornijskie brzmienie spod znaku Quincy'ego Jonesa wręcz, bo to...
No tak. Mhm.
Te, ten, te,
Tak, tak, zdecydowanie. Szczególnie te, to, to piano, które będzie wchodziło na początku.
tak, tak, typo, typowe amerykańskie brzmienie, tak, tak, tak.
Od razu wszystko wiadomo, który to jest rok produkcji. Mhm. No zdecydowanie. Ja pamiętam, że lubiłem bardzo te, ten utwór. To był taki utwór, który też pamiętam z mojego pierwszego wyjazdu do Stanów, bo ja w osiemdziesiątym dziewiątym roku byłem.
A ja myślałem, że z, z, do, z jakiejś domówki. I, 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 i takie tak, te wolne tańce, jak się wyciągało płyty Kuszel Rock wydawane przez Bravo i tam właśnie Miss You Like Crazy też było i, i, i wtedy można było skorzystać z okazji i się poprzytulać do ulubionej koleżanki z klasy.
<laughs>
<laughs> Okej, okej.
To ka- każdy ma inne wspomnienie i myślę, że każde, każde wspomnienie jest dobre.
Dobra, zostawmy. No ale to wróćmy do tych Stanów, to tak?
<laughs>
To w Stanach.
Tak, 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 oczywiście. Ja pamiętam właśnie, no, dla każdego y, młodego człowieka, który wyjeżdżał z Polski i nagle y, znalazł się gdzieś tam pośrodku Nowego Jorku. Każda piosenka, która była prezentowana w, w, w takim komercyjnym radiu, no to był po prostu wielki przebój i wiadomo było, że, że, to była, że to były utwory, y, z którymi później człowiek zostawał na długo, bo, bo to były też, no, w tych komercyjnych rozgłośniach te piosenki były w takich rotacjach, że można je było usłyszeć kilka razy w ciągu dnia.
Mhm.
No Miss You Like Crazy, mimo że wydana w marcu, ale no, my byliśmy po raz pierwszy na przełomie lipca i sierpnia, jakoś chyba, chyba, chyba to były takie miesiące i, i No nie było to długo, bo to był ra, ra, chyba raptem dwa tygodnie, ale mimo wszystko no, było kilka utworów, które z tamtego wyjazdu tak, tak się wryło w pamięć i no później, jak już przyjechaliśmy następnym razem, to pamiętam, że specjalnie kupiłem kilka e, kaset czystych i po prostu nagrywałem e, bezpośrednio z, z, z rozgłośni radiowych to, co leci, bo po prostu wiedziałem, że będę do tego wracał, bo, bo były to takie utwory, które kojarzyły mi się z tym, co się tam działo, a jednocześnie no wiadomo, że byłem po prostu oszołomiony tym, co, co, co zobaczyłem, bo jako muzyk to ka- każda osoba, no, każdy przeżywa w tym momencie to wszystko.
Aha, aha.
Wchodzi do Tower Records, ma kilka pięter płyt, które y, tak naprawdę widzi, wi, wi, mogliśmy zobaczyć tylko y, w gazetach, nawet nie w telewizji.
Tak, tak. Ja pamiętam, ja pamiętam taki Virgin Megastore w Chicago w dwa tysiące pierwszym roku.
Tak.
To też to było niesamowite przeżycie, tyle płyt w jednym miejscu i, i nie wiadomo co wybrać, bo to <laughs> idzie się na przykład na, na grupę rock albo pop i tam po prostu tysiące płyt, tak.
Nie wiadomo. Nie. Nie, nie, to jest, to jest masakra, bo gdyby była jedna fajna płyta, dwie, no nawet dziesięć niech będzie. Ale tutaj nagle jest po prostu coś takiego, że człowiek sobie wybiera, a później nagle mówi, nie, ja chyba no, nie dam rady tyle. To już nawet nie chodzi o to, ile to kosztuje, ale jak ja to zabiorę w ogóle ze sobą. I, i, i w pewnym momencie po prostu okazuje się, że tego jest za dużo, no to człowiek jednak spędza po prostu czas w sklepie i no, tam była taka możliwość, że można było płyt posłuchać.
Odsłuchać, tak, ale to i, i widzi pan redaktor, że to, to się chyba wtedy bardziej doceniało, no bo co, teraz mamy platformy muzyczne, do których y, możemy zaglądnąć i tam są miliardy piosenek i, i już się tego nie czuje tak, prawda? Że no co z tego, że one tam są tylko.
Nie. Myślę, że nie. Myślę, że zupełnie inaczej się podchodzi.
No.
No po, poza tym, abstrahując już od tego, że e, no, koniec lat osiemdziesiątych to jeszcze e, bardzo dobrze sobie radziły winyle.
Tak.
E, e, oczywiście, że były już C D, były już w normalnej e, w, w, w ilości i, i właściwie każda płyta na C D się ukazywała, ale, ale były też na przykład single kasetowe e, i, i ja sobie też kilka takich kupiłem. Natomiast e, no było, no zupełnie się inaczej podchodziło, no każda płyta miała okładkę, zdjęcie, coś napisanego, było napisane jacy, jacy muzycy, gdzie to było nagrywane, w jakim, czasami w jakich miesiącach.
Tak, tak. Taka kultura wyd... Taka kultura wydawnicza po prostu, tak.
Tak. Ca- cały projekt okładki albo, albo no w ogóle kolorystyka i wszystko, co, co, co było z tym związane, no miało, miało jakiś taki sens. Także wszystko było, ale myśl, <laughs> ale myślę, że to jest tak, że y, osoby, które są w tej chwili, no mają naście lat, po prostu zupełnie inaczej do tego podchodzą.
Kiedyś było jakoś fajniej.
E, rodzą się i już mają dostęp do wszystkiego. E, I to też jest tak, że no oni nie, na pewno w zupełnie inny sposób będą przeżywać e, premierę, e, tym bardziej, że właściwie <laughs> mogą się zapisać na Spotify'u, <laughs> że, że, że już chcą, żeby po prostu została wysłana im informacja, że ta płyta już jest dostępna i po prostu jak tylko będzie, no to po prostu mają pełen dostęp i, i wysłuchują od początku do końca w momencie, kiedy się, się płyta ukazuje na całym świecie.
Mhm.
To nie, nie trzeba na nic czekać tak naprawdę.
Tak.
Także to jest, to jest też zupełnie inaczej i to też jest na pewno piękne. Także myślę, że po prostu, no, no cóż, no, każde czasy mają swoje prawa i trzeba to jakoś tam ogarnąć.
I swoje uroki, tak, lepsze czy gorsze, dokładnie.
Tak jest. My na pewno mamy jakiś tam y, duży sentyment do, do wydawnictw winylowych, czy też innych, y, z, z właśnie z lat siedemdziesiątych czy z osiemdziesiątych. Także ja jak wchodzę do jakiegoś sklepu i coś takiego zobaczę, to y, <laughs> wsiąkam na, na jakąś chwilę.
Tak.
Nie ma, nie ma mnie. Jestem po prostu tylko tam i patrzę, czy jest coś interesującego, co mi przypomina pewne, e, pewne historie z mojego życia albo po prostu piękne dźwięki.
E, na przykład singiel Duran Duran, Save a Prayer, za który bardzo dziękuję.
A no na przykład, na przykład, no właśnie, no właśnie.
Ba- bardzo...
No. A wracając jeszcze do, do Natalii Cole. E, u nas też jest jedna Natalia, która jest, jest córką znanej piosenkarki. I myślę, że każda taka osoba, tak się mówi, że ma łatwiej, bo po prostu już wi- wiadomo, jak się poruszać i każdy zna, ale to chyba tak nie jest.
No to jest złudne, ale to, ale to jest złudne.
Po, po pierwsze, zazwyczaj jest właśnie porównywalna, <laughs> prawda, do, do, do tego, co, co, co robiła, y, y, co robił ktoś z rodziców, czy mama, czy tata, w zależności od tego, kto akurat śpiewał.
Właśnie. Mhm.
I to, te porównania się wszędzie pojawiają. Y, później jest tak, zresztą Natalie Cole też w siedemdziesiątych latach powiedziała, że nigdy na żywo nie będzie śpiewała w ogóle żadnej piosenki ojca. Później w latach dziewięćdziesiątych oczywiście był koncert na żywo, gdzie, gdzie te piosenki się pojawiały i, i odwołała to wszystko, ale też musiała do tego dojrzeć i musiała e, zupełnie inaczej na to spojrzeć.
Jasne.
Pamiętamy też, że, że, że Natalia też na przykład e, w Polsce nie chciała śpiewać piosenek Anny Jantar, prawda? Dopiero później jakoś tak się stało, że, że przy okazji jakiegoś specjalnego koncertu poświęconego Anny Jantar, Annie Jantar e, pojawiła się jako wykonawczyni e, którejś z utworów.
Ale mało tego, ja, po, ja podejrzewam, że Natalie Cole natchnęła Natalię Kukulską, bo przecież Najpierw wyszedł ten piękny duet z Natalie Cole, z nieżyjącym Nat King Cole'em When I Fall in Love, a potem się pokazało Tyle słońca w całym mieście, gdzie komputerowo, komputerowo po, połączono Natalię z Anną Jantar przecież.
Tak. No tak, no to był dziewięćdziesiąty drugi rok. Mhm. Tak jest, tak jest, dokładnie. No, myślę, że to jest fajny przykład, bo yy, naprawdę jest trudno tak, takim wykonawcom yy, w jakiś sposób odłączyć się od tamtego wizerunku rodzica śpiewającego. Yy, myślę, że no może aktorzy mają łatwiej, bo, bo, bo tutaj yy, te role się <laughs> czasami potrafią bardzo zmieniać. Yy, natomiast jeżeli chodzi o, o piosenkarkę lub piosenkarza, którzy wchodzą na scenę, no jednak tutaj ważna jest taka osobowość i umiejętność pewnego przekazu.
I spójność, i spójność tego przekazu, tak, tak.
I jeżeli tego nie ma, no właśnie. Także to jest bardzo istotne. No, nie miała łatwo Natalia. Myślę, że, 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 że też y, mówi tutaj o Natalii Cole, że y, te problemy z narkotykami też mogły właśnie z tego wynikać.
Mhm.
Y, z, te, z takich, y, z tych porównań, które były na początku, później z tym, no ale dosyć szybko sobie dała z tym radę.
Tak. Bardzo dobrze.
Także tak długo nie musiała czekać tak naprawdę na, na, na duże sukcesy.
No właśnie.
Yy, aczkolwiek, jeżeli chodzi o sukcesy w Europie, to przyszły tak naprawdę i, i takie ukoronowanie dopiero na, na początku lat dziewięćdziesiątych, kiedy właśnie yy, wielokrotnie nagradzana płyta Unforgettable, w której śpiewała ze swoim ojcem. To, to chyba był właśnie singiel Unforgettable, a, a nie When I'm Falling in Love. Tak mi się wydaje.
No ja, pa- a, a, ale ja pamiętam When I Fall in Love, być może to...
Może to był kolejny jakiś.
Yy, yy, tak, tak, kolejny pomysł jakby powtó- powtórzenia jakby tej pięk- pięknej sytuacji, czyli, czyli wykorzystanie wokali nieżyjącego ojca i połączenia yy, razem z córką.
Tak. Mhm, mhm, mhm. Dokładnie.
No. Pięknie.
Dokładnie.
Dobrze, dobrze, no to posłuchałem, bo ja już się nie mogę doczekać. O, o, o misiu.
Misiu, misiu, <laughs> misiu, tak jest.
<laughs> Tęsknię, tęsknię za tobą jak szalona, tak?
Tak jest, tak jest. A, a skąd taki pomysł?
Natalie Cole.
Ano pomysł jest taki, że wiosna zazwyczaj kojarzy się jednak z miłością, bo to, bo to jest taki okres, kiedy wszystko budzi się do życia, no i czasami serce też zaczyna bić mocniej.
Mhm.
I w związku z tym, że jak jest miłość, to się tęskni, prawda?
No, czyli, czyli,
<laughs> A jak się tęskni, to tęskni się like crazy, no.
czyli Kaziu, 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 zakochaj się, tak?
<laughs> Na przykład.
<laughs> Dobrze. Natalie Cole, Miss You Like Crazy. Panie redaktorze, dziękuję za dzisiaj. Pozdrowienia płyną od, od słuchaczy do, w pana stronę.
Ja również. Cieszę się bardzo, ja też pozdrawiam.
No i mam nadzieję, że usłyszymy się za tydzień.
Tak jest. To będzie wielki tydzień.
Dziękuję. To będzie wielki tydzień i będzie poważny.
Wielki.
Do, dobrze.
<laughs> Zobaczymy.
A, w, w, pan tu stanie przysłowiowym szwedzkim okoniem, tak?
<laughs> To się okaże.
Dobrze. Nie mogę się doczekać.
Dobrze.
No to dziękuję w takim razie jeszcze raz i pozdrawiam i do usłyszenia za tydzień.
Super. Do usłyszenia.
Dobranoc.